Jan Górski z Przygodzic kilka dni temu złowił na przygodzickiej gliniance największą rybę w swojej niemal 40-letniej karierze wędkarza. Olbrzymi sum ważył ponad 21 kg i mierzył bagatela 1,5 metra. Ryba wzięła około 5:30 nad ranem i początkowo zachowywała się jak średni amur. Tego dnia wędkarz nastawił się na złowienie karpia. Gdy po chwili zaczęła uciekać w głęboki na kilka metrów dół na dnie glinianki, Jan Górski wiedział, że ma do czynienia z prawdziwym olbrzymem. Zachował spokój, który przyszedł wraz z niemal 40-letnim stażem w wędkowaniu i po półtorej godziny wyciągnął z wody wielkiego suma. Ryba ważyła 21 kg i 200 gramów, a jej długość sięgała 152 cm. Półtorametrowy olbrzym pływa teraz w małym stawku pana Jana i czeka na wypuszczenie. Gratulujemy sukcesu i życzymy kolejnych grubych ryb. Glinianka w Przygodzicach jest akwenem należącym do gminy, ale opiekuje się nim Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Przygodzic. Co roku wędkują tam tysiące hobbystów. Sum schwytany przez pana Jana Górskiego to prawdopodobnie największa ryba, jaką tam złowiono, a wieść niesie, że mogą tam żyć jeszcze większe okazy.